Cześć kochani, tu Agnieszka i dzisiaj film, jakiego jeszcze u mnie na kanale nie było. Słuchajcie, zrobimy Get Unready With Me. Jestem w makijażu, jestem po całym dniu praktycznie nagraniowym, bo nie będę miała w pewnym momencie za bardzo czasu na nagrywanie, więc musiałam zrobić troszkę zapasu. I mam makijaż właśnie po całym dniu, także zrobimy Get Unready With Me. I dzisiaj będziemy używać koreańskich kosmetyków ślimakowych z filtratem ze śluzu ślimaka. Ostatnio dostałam od YesStyle'a taką paczkę, no myślę, że to z dwa tygodnie temu spokojnie było, bo to już testuję te produkty. I dzisiaj będę ich używać i trochę Wam o nich opowiadać. Wszystkie właśnie opierają się na tym filtracie ze śluzu ślimaka. To jest taka, no nie magiczna, ale bardzo dobra substancja, która zmniejsza stany zapalne, opuchlizny, łagodzi i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że warto sobie trochę więcej poczytać na ten temat, bo ja tutaj też, wiecie, nie chcę się rozgadywać, będę Wam po prostu mówiła w trakcie. I tak, Get Unready With Me, jak zawsze na hasło S L Insta macie dwa do pięciu procent zniżki na YesStyle'u i do tego zawsze jest ich zniżka co najmniej dziesięć procent do piętnastu procent, więc jak sobie połączycie te zniżki, bo one się łączą, to można sobie zamówić po prostu rzeczy taniej. Będę używać rzeczy ślimakowych, ale nie tylko, bo tutaj nie ma wszystkich e, kroków pielęgnacji, więc użyję też innych koreańskich kosmetyków. Wszystkie będziecie mieć podlinkowane w opisie, tych, które używam po prostu na co dzień. Także słuchajcie, zaczynamy i to będzie fajne, bo będę musiała zaraz iść do łazienki z zamkniętymi oczami. Na początek oczywiście sobie zdejmę rzęsiki. E, moje, kurczę, nie pamiętam, chyba sto piątki Ardelki mm, zakładam do filmów. I teraz tak, jak wygląda ta moja pielęgnacja, bo tak jakby to, co ja Wam dzisiaj pokażę, jest zgodne po prostu z moją pielęgnacją. To nie jest tak, że ona wygląda inaczej, to moje codzienne Get Unready With Me. Zazwyczaj używam różnych produktów po prostu, nie tylko tych, albo mieszam z innymi, ale dzisiaj się oprę na tych. Natomiast kroki y, będą takie jak zawsze. I pierwszy krok to jest ym, demakijaż. I ja robię demakijaż tak, jak mam tusz wodoodporny, to najpierw robię dwufazowym płynem demakijaż właśnie oczu, pomadki, jeżeli też jest wodoodporna, ale dzisiaj specjalnie sobie dałam taki zwykły tusz, żeby ten krok pominąć po prostu. I przejdziemy od razu do pierwszej fazy oczyszczania, czyli olejowej. Usuwamy sebum, usuwamy zabrudzenia, usuwamy makijaż po prostu olejkiem. I ja tutaj mam, jak widzicie, już w sumie resztkę Shiseido Aqualabel Deep Clear Oil Cleaning. I to jest taki właśnie wodnisty bardzo, słyszycie, olejek do demakijażu um, wodoodpornego. Dam sobie dwie i pół pompki, już mam na ręce w tym momencie. Teraz uwaga, ja tu dzisiaj na ciapie jestem w mojej podomowej podkoszulce, bo siedzę przy biurku i generalnie nakładam po prostu, to rozsmarowuję na twarzy ten olejek. Tak to u mnie wygląda. Zazwyczaj robię to nad umywalką w łazience, nie w pokoju, no ale dobra. I teraz wszędzie, żeby tutaj dotrzeć, gdzie dawałam makijaż. Ja się Wam przyznam, że jak robię makijaż nagraniowy, to nie najeżdżam sobie za dużo na szyję, żeby po prostu, ale tak dobieram podkład, żeby był idealny w miarę, żeby potem nie musieć się cała obsmarowywać tymi olejkami. Dobra. I to, co było naj takie łatwiejsze do usunięcia, to myślę, że się już tutaj w miarę rozpuściło. Brewki jeszcze, usta. Na ustach mam konturówkę tylko, też nie wodoodporną, więc widzicie, już zeszła. A teraz oczka. I <laughs> to jest mój najmniej ulubiony moment tak naprawdę tego demakijażu. Chyba jednak trochę wzięłam sobie za mało. Będę pewnie cała uciapana, ale generalnie no tak to u mnie wygląda, że zmywam ten ym, makijaż tak lekko pocierając palcami po rzęsach tutaj od spodu też, bo często jest tak, że te tusze, tak jakby jak trzemy w ten sposób i rzęsy są tutaj na dolną powiekę nachodzą, to po prostu od spodu się to nie doczyszcza, więc tak to u mnie wygląda. Okidoki, już jestem y, odolejowana, może w ten sposób. Bardzo fajny jest ten olejek, słuchajcie, ja najbardziej lubię z Banila C O um, Clean It Zero, ale jako że miałam też ten, bo kiedyś tam zamówiłam, to um, sobie go właśnie zużywam, na długo wystarcza. Ja zwykle używam tak trzy pompki po prostu tego. Teraz wzięłam troszeczkę mniej, bo się bałam, że tutaj się ociapię, chociaż pewnie się trochę ociapałam, no ale dobra. I słuchajcie, drugi etap to jest oczywiście takie zmywanie, no, cleanerem do twarzy, prawda? I dostałam coś takiego. Myłam sobie tym rano twarz, właściwie i już parę razy, ale to jest właśnie ze śluzem ym, ślimaka, filtratu ślimaka, filtratem ze śluzu ślimaka. Wiecie, to nie jest tak, że tam się morduje ślimaki, to jest ten śluz, to jest to, co ślimak zostawia, jak sobie idzie, prawda? I one sobie chodzą po takich siatkach specjalnych i ten śluz tam zbierają od spodu e, po tych ślimaczkach. I tutaj mamy właśnie coś, co ma głęboko oczyszczać ym, i doczyszczać właśnie pory, dbać o pory. I to jest taki gęsty żel, trochę ciężko się go wyciska, ym, z właśnie z filtratem ze śluzu ślimaka i węglem aktywnym, jak możecie się już domyślić, myślę. Zostawia się go, widzicie, zaczyna się pienić. Zostawia się go na twarzy, patrzę sobie w podgląd, dlatego nie patrzę na Was. <laughs> Zostawia się go na twarzy, aż się spieni. To działa na podobnej zasadzie jak ten cleaner e, Bubble Cleaner um, Some by Mi. Ten mój ulubiony Bye Bye Blackhead. I to działa na podobnej zasadzie. Ma mieć podobny właśnie, podobny skutek, że rzeczywiście wyczyści nam um, pory. Dobrze. Powiem Wam tak, na tyle, na ile razy go użyłam, no nie wiem, parę razy, większe parę razy, To zauważyłam, że rzeczywiście on te pory doczyszcza, ale nie wiem, czy tak dobrze jak ten Bye Bye Blackhead. Wydaje mi się, że troszkę jest delikatniejszy. A poza tym to jest, mam wrażenie, też taki specyfik, dobra, chyba już wszędzie jest, który możemy używać na co dzień, bo on jest bardzo delikatny. To jest taki gęsty żel po prostu, tam nie ma żadnego peelingu, żadnych drobin. Także myślę, że jest spoko. Jest przyjemny, on fajnie gilgocze w twarz, słuchajcie, jak się pieni. Także, a o, chyba sobie tutaj nie nałożyłam, nie doczyściłam tej pianki. O, teraz to sobie w ogóle ściągnęłam. Ok, to zostawiam to jeszcze na chwilę i zaraz to zmyję i wracam do Was i będziemy nakładać pielęgnację. Już jestem wyczyszczona i nie powiedziałam Wam, jak to, że tak powiem, się zmywa. Po prostu się zmywa wodą, tak jak zwykły żel do mycia y, twarzy. Tak jakby jak to zaczynacie nakładać, to zbiera się ta piana, ściągacie ją, a pod spodem jeszcze jest warstwa tak jakby takiego żelu i myje się to jak zwykłym żelem do twarzy. Jeżeli chodzi o to, jaka twarz jest po tym, to nie zauważyłam, żeby była jakaś taka, wiecie, super nawilżona i tak dalej, no bo jednak ten filtrat ze śluzu ślimaka ma też trochę takie ściągające mm, działanie. Tak, i to był kolejny etap, ja już jestem w tym momencie oczyszczona, włosy mi oklapły tutaj, coś mi się, aha, rozwaliły mi się. <laughs> Dobra, czekajcie, poprawimy fryza, fryza. I teraz y, kolejna rzecz, która będzie szła, to będzie tonik, który muszę przynieść z łazienki, bo zapomniałam. Dobra, wróciłam z tonikiem i może moja twarz jest teraz trochę zaczerwieniona, ale ja nie oszczędzam mojej twarzy. W sensie ja wycieram, szoruję ręcznikiem, wiem, że powinno się tak tam ciap, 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 ale ja <laughs> jakoś zapominam, że się powinno. I słuchajcie, jeżeli chodzi o tonik, to będzie mój Super Matcha Pore Tightening Toner. Mój ulubieniec z pierwszej połowy dwa tysiące dwudziestego pierwszego i moje odkrycie. Ja go nakładam tak, że daję go po prostu na rękę, rozcieram na dłoniach i wsmarowuję w twarz. I wtedy nic się nie traci. W sensie nic nie zostaje w jakimś waciku czy w czymś. O, tutaj mi nawet spłynęło. A to, co zostawiam na rękach, to co mi zostanie, ja sobie zawsze wcieram. Każdy praktycznie produkt, czy jakieś sera, toniki, właśnie kremy, jak mi zostają, wiecie, między palcami, na dłoniach, to ja to wcieram po prostu w ciało. Także teraz czekamy, aż tonik troszeczkę się wchłonie i będziemy przechodzić do kolejnego etapu. Kolejne rzeczy, które dostałam, to jest coś, jedną rzecz już mam yy, i właśnie to jest najciekawsze, że jak, że tak powiem, wyszła ta akcja, że będzie taki właśnie box, pamper box wysyłany, to zaczęłam używać tamtego yy, i prawie je skończyłam, po czym mi zniknęło. <laughs> Nie wiem, co się stało, więc zaczęłam to opakowanie, które mi przyszło teraz po prostu. Dostałam taki set, yy, będziecie mieć jako set to podlinkowane z Iunik. I tutaj mamy Black Snail Restore Serum, czyli serum ze ślimakiem, właśnie filtratem ze śluzu ślimaka. Black Snail Restore Cream, w którym mamy filtratu pięćdziesiąt osiem procent i wąkrotkę azjatycką Leaf Water, właściwie Z wąkrotki azjatyckiej wody z liści, jakby <laughs> Joda powiedział, dziewięć przecinek osiem procent. Jeżeli chodzi o to serum, to ja go używałam. Ono jest takie leciutko śluzowate, właśnie takie jak te produkty typowo, em, z, właśnie ze śluzem ślimaka, ale jest spoko i podoba mi się i używam go też czasem na dzień. Natomiast, em, krem, o kremie sobie jeszcze powiemy. To są, to jest taki set, który jeszcze dostałam. Ale zaczęłam Wam mówić o serum, natomiast przed serum pójdzie jeszcze co innego, bo pójdzie esencja, bo esencję używa się przed serum. Ym, i fajnie, gdyby esencja była rzadsza, mniej nasycona i tak dalej niż serum. Tutaj w tym wypadku powiedziałabym, że są mniej więcej podobne, jeżeli chodzi o konsystencję, bo pamiętajmy, że jeżeli nakładamy kolejny etap pielęgnacji, to nakładamy od najlżejszych do najcięższych, czyli od najmniej tłustych do najbardziej tłustych. I to, co mam tutaj, myślę, że już mi się prawie ten tonik wchłonął, to jest, e, coś bardzo fajnego i popatrzcie na to zużycie. A ja tego używałam, myślę, że spokojnie ponad tydzień codziennie i rano, ym, i wieczorem. I to jest esencja, em, Advanced Snail, e, dziewięćdziesiąt sześć Mucin Power Essence. To jest taka esencja, która ma znowu filtrat ze śluzu ślimaka dziewięćdziesiąt sześć procent. I powiem Wam, że to jest bardzo dobry produkt. Kolejny produkt z COSRX, który bardzo mi się podoba. Yy, nie zobaczyłyście jeszcze tego filmu, który będzie, ym, o ulubieńcach pierwszej połowy dwa tysiące dwudziestego pierwszego, bo ten film pojawi się najpierw, ale tam będę Wam pokazywała i mówiła też o świetnej rzeczy z COSRX. Natomiast ta uważam, że też jest, y, super bardzo. I tak, jeżeli chodzi o ten produkt, to czytałam na jego temat opinię i mm, dziewczyny pisały, te osoby, które tam, wiecie, recenzują sobie po prostu, takie zwykłe użytkowniczki, bo na YesStyle'u możecie dodać opinię o produkcie, żeby za dużo tego nie brać, bo wtedy zostawia lepką warstwę na twarzy. I tam pisały, że na przykład biorą sobie mm, dwie pompeczki, bo tutaj mamy taki aplikator, który rzeczywiście jest taką pompką i niedużo tego wychodzi, ale że dwie wystarczą. Ja od początku biorę trzy pompki ym, i dla mnie to jest jakaś taka idealna proporcja, ale faktem jest, że troszeczkę tak jakby on się nie wchłania do końca, ta esencja, właściwie nie on, tylko ona, nie wchłania się do końca. Co to jest esencja? Esencja to jest coś słabszego niż serum, bo mamy, jeżeli mamy kroki pielęgnacji już samej po wyczyszczeniu, to mamy najpierw idzie zawsze tonik, w sensie nie musicie, nie trzeba wszystkich kroków wykonywać, wiadomo, ale najpierw idzie tonik, potem idzie właśnie esencja, potem idzie serum, a potem idzie ampułka. To są tak jakby te kroki, a na końcu jeszcze krem albo jakaś maska. Ym, to są te kroki w takiej kolejności, w której powinny być. I ja akurat to bardzo lubię, to jest niesamowicie wydajne, to też um, możecie poczytać. Ja się na przykład zdziwiłam, jak tego używałam, że tego w ogóle nie ubywa i właśnie w jednej z opinii <laughs> przeczytałam, że to jest coś, co można używać, używać i to się praktycznie y, nie kończy. Jest bardzo wydajne. Tutaj mamy sto mililitrów, no to, to jest ogromna pojemność w sumie, jak na tego typu produkty, bo sera są zazwyczaj trzydzieści pięćdziesiąt mililitrów. Esencje No może esencje są troszkę większe, ale esencja po prostu to jest coś jak serum, tylko mniej ym, ma substancji aktywnych i jest wcześniejszym krokiem. Ok, wydaje mi się, że już w tym momencie to się zachowało tak, jak powinno. To się tak szybko doprowadza do stanu, powiedzmy, że już jest ym, gotowe. Może w ten sposób, może nie do końca wchłonięte, bo widzicie, może nawet słyszycie, to ma pewną lepkość, e, ale no takie jest po prostu. To jest też cecha tego. I teraz w takim razie kolejny krok to będzie to serum. Tu mam miniaturę piętnaście mililitrów i taką miniaturę właśnie też skończyłam praktycznie. Zastanawiałam się, kurczę, co się z nią stało, czy mi kot gdzieś jej nie zrzucił, ale nie mogę znaleźć. I to jest serum właśnie takie bardzo podobnej konsystencji jak ta esencja. Bardzo fajne jest to serum. Bo tak jak mówię, ja go używałam już wcześniej i jak się tylko dowiedziałam, że ono będzie w tym boksie, żeby go jak najdłużej, żeby je jak najdłużej um, potestować. I znowu, widzicie, nakładam wszędzie, gdzie mogę je nałożyć, to co mi zostało na rękach. I teraz ym, czekam. I teraz tak, mogę właściwie czekać dłużej, ale mogę już nałożyć kolejny krok pielęgnacji, bo tutaj sobie praktycznie nie dojechałam. I mam hita. Mam fajny krem pod oczy, słuchajcie. To jest Secret Key, czyli to jest ta marka, która robi moje ukochane płatki pod oczy zielone z szopem. Wszyscy to wiemy, prawda? I tutaj mamy Snail Repair Eye Cream. Um, tutaj mamy tak napisane, że ekstrakt snail, czyli filtrat, przypuszczam, <laughs> nawilża suchą skórę i um, daje uczucie odświeżenia um, i takiego, no odświeżenia, tak najlepiej to powiedzieć, skórze tłustej. To ciekawe. I wiecie co? Ten krem jest bardzo fajny. On ma ile? Hmm, czekajcie, dwanaście miesięcy trzeba zużyć, trzydzieści mililitrów. Ten krem jest bardzo fajny, bo on ma świetną konsystencję. Można go dać dużo, nawet całkiem dużo. No znaczy dla mnie to jest dużo, taka ilość. Nie wiem, może ktoś daje więcej. Daje się go nawet więcej, ale on ma, właśnie on nie jest ciężki, on się totalnie wchłania, jest taki, powiedziałabym, na granicy żelu. Nie jest to żel, bo jest biały i taki kremowy, ale jest bardzo lekki. To jest chyba najlżejszy krem pod oczy, z jakim miałam do czynienia. Jest leciuteńki i się bardzo szybko um, wchłania i tak jakby niesamowity jest. Jest świetny też pod makijaż, ja go też używam, odkąd go tylko dostałam. Praktycznie jeszcze na zmianę, praktycznie jeszcze na zmianę z kremem peptydowym, który, że tak powiem, podrzucałam Wam na Instagramie, także warto mnie tam śledzić, bo ja czasami wrzucam tam takie różne perełeczki też. Tak, także ten krem jest totalnie Shoelove approved, podoba mi się bardzo. Widzicie? On już jest w tym momencie lepki, już nie jest kremem takim maziasto-żelokremem, tylko zaczyna się wchłaniać. Jaki jestem alienek, nie? Bez makijażu, nie przywykłyście, czasami się Wam pokazuję, ale why not? Jesteśmy ludźmi, nie? Takimi samymi fajnymi jak w makijażu, jak i bez makijażu. Więc poczekam jeszcze chwilę, aż to wszystko się wchłonie, a w międzyczasie opowiem Wam o dwóch rzeczach, bo Zastanawiam się, czego użyć, bo dostałam dwa produkty na końcowy etap pielęgnacji i mam tutaj ten krem, który już Wam pokazałam, z filtratem ze śluzu ślimaka i mam też maskę. Maskę używałam wczoraj wieczorem, na dzisiaj, to może sobie maskę daruję i dam ten krem, ale powiem Wam o tej masce. Słuchajcie, to jest świetna maska, znowu ślimak i azulen. Azulen to jest substancja z, między innymi pozyskiwana, i tak ją też odkryto, z rumianku. To jest takie coś, co jest też na początku było barwnikiem, ale okazało się, że ma też właściwości właśnie różne dobre, takie do kosmetyki. To był niebieski barwnik z rumianku i jak widzicie, to jest nawet tutaj trochę widoczne, że trochę takie jest fioletowawe, no bo wiadomo, że jest ten barwnik i on tak będzie zabarwiał, co innego jeszcze tam może dobarwić. Chociaż jak tak teraz patrzę, to to jest bardziej takie biało-niebieskie. Ale to jest super składnik, który ma właściwości przeciwbakteryjne, jakieś tam antytrądzikowe, mm, takie łagodzące właśnie. No to wszystko, co możemy znaleźć w rumianku, to jest to, co jest w rumianku. Właściwości takie gojące, łagodzące, mm, co tam było jeszcze? No dużo jest tych właściwości. Ja szczerze mówiąc nie wiedziałam, co to jest azulen wcześniej. No, człowiek się uczy całe życie i jak dostałam tą maskę, to sobie trochę poczytałam i ona jest świetna, słuchajcie. Jak ją nałożycie na buzię na wieczór, to rano twarz jest taka bardzo ujędrniona, taka, ja to zawsze nazywam plump, taka spulchniona, coś w tym stylu. Bardzo fajna maseczka. Tak, to jest po prostu sleeping mask, także dzisiaj jej może używać już nie będę teraz jej nakładać, bo ja też staram się nie używać codziennie na przykład przez ileś tam dni um, jednej maski do twarzy, czy jednego kremu. No nie wiem, to co się dzieje z moją twarzą. W tym momencie czuję, że już jestem powsiąkana, widzicie? Znaczy nie widzicie, ale wierzcie mi na słowo, krem już wsiąkł. On jest świetny pod makijaż też. Więc nałożę ten krem um, z um, Unika. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten krem, to to jest najgorszy gniot z całego filmu. To jest krem, który ma konsystencję taką glutkowatą, tak jak rzeczy z filtratem ze śluzu ślimaka. Taki glutkowaty jest po prostu. Ale niestety ten krem, krem nadaje się dla mnie tylko na noc, przynajmniej teraz w lecie. Wiadomo, że w zimie używamy cięższych kosmetyków, natomiast w lecie no niestety on się nadaje tylko po prostu na noc, dlatego że on nie wchłania się. Nie wchłania się, po prostu zostawia taką kleistą warstwę i ja go mogę używać także ostatni krok pielęgnacji, kładę się do łóżka, wiecie, jak taka mumia leży, włosy wszystkie do tyłu daję, do góry, żeby nic mi nie <laughs> dotykało twarzy. I on po prostu zostaje taki lepki na twarzy, więc nie jest to um, No nie jest to mój ulubiony krem, ale tak stwierdziłam, że dobra, nasmaruję się nim. Maska jest dużo fajniejsza. Tak, i tak wygląda z grubsza moja e, wieczorna rutyna, moje Get Unready With Me, moja wieczorna rutyna. Jeszcze czasami daję właśnie ampułkę, czasami omijam esencję i daję ampułkę. Czasami zostaję na etapie samego serum. Czasami zamiast kremu daję ampułkę. I to wiecie, to jest tak jakby w zależności od tego, co czujemy, że nasza skóra potrzebuje, ja postępuję w ten sposób. To nie jest tak, że trzeba wykonywać wszystkie dziesięć tam czy pięćdziesiąt kroków koreańskiej pielęgnacji, absolutnie nie. Dla mnie krokiem podstawowym jest tonik, a reszta jest totalnie ruchoma. Czasami daję na przykład tylko tonik i tylko maskę. Więc e, tak, tak Wam pokrótce pokazałam, pogadałam, e, jak to u mnie wygląda i mam nadzieję, że się trochę zrelaksowałyście, bo to taki relaksujący film ma być. Aha, zapomniałam jeszcze, słuchajcie, na usta jeszcze sobie nałożę Laneige Lip Sleeping Mask, czyli moją ulubioną maseczkę na noc właśnie na usta. Nakłada się na noc, rano się ma usta jak niemowlątko, takie mięciutkie, a mam trochę przesuszone od pomadek dzisiaj, więc nakładam to, rozpuszczam włosy, jak mi się to trochę wsiąknie i gotowa Lulu. Także dobranoc i mam nadzieję, że się fajnie bawiłyście. Kciuk w górę, jeżeli tak. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!